Nie wyrzucaj swoich starych Timberlandów, tylko je wyczyść. Czyli jak poprawnie czyścić Timberlandy. Będzie potrzebna szczotka do zamszu, gumka do mazania i pianka do zamszu. Najpierw buty czyścimy szczotką z piasku i pyłu. Następnie czyścimy gumką do mazania wszystkie większe plamy. Ja akurat potrzebowałam wyczyścić w ten sposób całego buta. Tu możecie zobaczyć różnicę brudnego a czystego przetarcia. A na koniec czyścimy buta silikonową częścią szczotki i pianką do zamszu. Czekamy, aż wyschnie i voilà, nasze buty wyglądają o niebo lepiej.